Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku serii Zanim się poznamy. Naszym dzisiejszym bohaterem jest Max Czornyj, polski pisarz młodego pokolenia. Adwokat, który praktykował prawo w Polsce oraz we Włoszech. Prywatnie pasjonat antyków i gry w szachy. Autor bestsellerowych kryminałów o komisarzu Eryku Deryle, Grzech, Ofiara oraz Pokuta, wydanych przez wydawnictwo Filia w serii Mroczna Strona. Każda kolejna książka jest przez krytyków przyjmowana z wielkim entuzjazmem, a czytelnicy nie mogą doczekać się kolejnych tomów. Zaskakujące kryminały z dobrze wykreowanymi postaciami i dynamiczną akcją. Tu nie ma mowy o nudzie. Zdecydowanie jest to pozycja dla wielbicieli i fanów gatunku. Max Czornyj wie, jak budować napięcie i stworzyć prawdziwie morderczy klimat. Sprawca, morderca, sprawa, Lublin, który jest tłem trylogii. To wszystko jest autentyczne. Sam autor twierdzi, że nie wyobraża sobie, aby akcja toczyła się w innym miejscu. To jego miasto rodzinne i jak twierdzi, jest nim po prostu przesiąknięty. Nic tylko czytać. A więc czytajmy.